We're ready for Christmas.
Dobry kochani, witam w tym pięknym, świątecznym anturażu. Nie jest to dla mnie łatwa decyzja, ale podjęłam ją w zasadzie kilka godzin temu. Mianowicie muszę zakończyć nagrania vlogmas tegorocznego, dlatego że przerasta mnie to, co się wydarzyło. Moja niesprawność jest dla mnie tak wycieńczająca, że przed chwilą pokuśtykałam na górę, żeby związać swoje niezbyt świeże włosy. Wróciłam na dół cała spocona. Musiałam wyskoczyć rano na spotkanie, którego nie dało się przełożyć, a bardzo mi zależy, bo to jest współpraca na przyszły rok, taka naprawdę duża współpraca. No i słuchajcie, pojechałam, nie było problemu. Wróciłam z tego spotkania tak wycieńczona, że spałam przez trzy godziny. Mój organizm potrzebuje teraz regeneracji i nie jestem w stanie, uwierzcie mi, że odpuszczanie mi przychodzi z ogromnym trudem. Ja nie jestem w stanie przestawiać co chwilę statywu, nagrywać, potem montować. Dopinałam teraz jeszcze poprawki w moim e-booku. Dzisiaj rano skończyłam i sobie myślałam, Boże, jak ja bym chciała w końcu odpocząć. I wszyscy moi znajomi, którzy piszą do mnie, że to jest znak, żebyś się zregenerowała i w ogóle oni, mając dobre intencje, wprawiali mnie w takie poczucie presji, że ja nie mogę sobie teraz pozwolić na, na taki prawdziwy odpoczynek. Oczywiście spowalniam życie, no bo no, na, no słuchajcie, nie mam rolek na Instagram nagranych, no bo fizycznie nie jestem w stanie tego zrobić, ale jest mnóstwo rzeczy, które mogę robić na kompie i montować i w ogóle, ale okazuje się, że z tą niedyspozycją i z tą skręconą nogą to, to nie jest takie proste, że proste czynności okazują się mega trudne i słuchajcie, czuję się jak takie malutkie dziecko, więc proszę Was, naprawdę doceniajcie swoje zdrowie, swoją sprawność, cieszcie się tym, nie narzekajcie, że nie wiem, że, że głowa boli jakoś tam delikatnie czy coś, tylko po prostu róbcie swoje i korzystajcie póki możecie, bo w życiu może być naprawdę, kurde, różnie. E, więc jeszcze miałam dzisiaj, powiem Wam tak szczerze, nie, co... Tak, dwie rzeczy. Pie- co sprawiło, że podjęłam tą decyzję ostatecznie, że to jest ostatni film. Pierwsza to, że skasowałam filmiki, które nagrywałam wczoraj. Cały wczorajszy vlogmas poszedł się walić. Ja po prostu nie wiem, ja może przez te leki jestem jakaś otępiała, no powiem Wam, totalnie nie jestem sobą.
Czuję się od wczoraj tragicznie. I ja myślałam, że jak zajmę głowę, że będę cały czas robić, powolutku sobie pracować, że to będzie dla mojej psychiki najlepsze, a to się okazuje, że teraz mam taki czas w życiu, że to jest najgorsze, co ja sobie zrobiłam. Ja muszę po prostu odciąć się od wszystkiego i, i odpocząć. I pomyślałam sobie, że to jest taki znak, że te pliki zniknęły, żeby, żeby się z wami po prostu ładnie już pożegnać i nie wchodzić na YouTube i zniknąć też na parę dni z Instagrama, bo nawet nie, nie mam z jakimi materiałami do was przyjść. A druga kwestia jest taka, że firmy, z którymi teraz jak zaczęłam jakieś rozmowy, nawiązujemy jakieś współpracę, obserwują mnie na Insta, wiedzą, że miałam wypadek, piszą do mnie dwie takie firmy, dwie osoby w takim tonie roszczeniowym. Dlaczego pani nie odpisuje? Kiedy pani odpisze na maila? Druga wiadomość. Czy od razu po świętach możemy się spotkać? Natychmiast, to jest pilne. Naprawdę. Jeżeli ktoś, nawet z kim ja pracuję, nie mówię o prywatnej relacji, wiem, że miałby jakiś problem, to jedyną wiadomość, jaką bym wysłała, to by było pytanie, jak mogę pomóc? Robota nie zając. Te wszystkie projekty gdzieś tam w czasie można przełożyć, a jak nie można, no to trudno, no Boże, no to trudno. Więc jakby to mnie też tak gdzieś tak sobie myślałam, nie, słuchajcie, ja muszę też wystawić, e, wystawić, ja muszę wyznaczyć jasne granice, zrobić sobie prawdziwy, zdrowotny urlop, zregenerować się, wyzdrowieć i wtedy wrócić, nie? I jak ja to mówię, to oh my god, uwierzcie mi, że odpuszczanie jest dla mnie top trzy najtrudniejszych rzeczy w życiu, nie? E, ale po prostu inaczej to ja zwariuję i zobaczcie, czym otwieram paczkę, a co leży obok mnie. Wczoraj późnym wieczorem Aniceta, która kiedyś mnie trenowała, w ramach niespodzianki, wiedząc, że ja szukałam kul, że ich potrzebuję, przywiozła mi je i zostawiła je pod bramą. Ludzie, niektórzy robią presję i są okropni, ale na szczęście jest mnóstwo wspaniałych, dobrych, bezinteresownych, empatycznych ludzi. Anicetka, dziękuję Ci bardzo. Ja nie mam, naprawdę nie mam słów, nie? I na tym chcę się skupić, a nie na jakichś takich negatywnych rzeczach. Nie wzięłam sobie nożyka i uwierzcie mi, że żeby wstać, każdorazowo wstanie i stanięcie gdzieś tam bokiem na tą, na tą nogę, tą stopą, to jest ból, to jest wysiłek. Ja po prostu ja nie mogę, czuję się tragicznie z tym, że jestem taka, jestem taką ciemięgą. Ale to nie jest, wiecie, no moja wina, no muszę po prostu to przeczekać. Ja mam tego świadomość, ale mój umysł po prostu fiziuje, nie? I teraz, żeby pójść po nożyk, to zajmie mi jakieś siedem minut, normalnie by zajęło trzydzieści sekund, wrócę cała spocona i znowu będę musiała odtajać, zanim włączę kamerę, więc wzięłam drapaczkę Piotra i otwieram paczkę od kredki, okoliczności.
Kalendarz sobie otworzę po prostu, tak sobie podjęłam decyzję, że w dniu Wigilii otworzę te zaległe okienka. Może Wam to pokażę na story, może nie, no nie wiem. I jest jeszcze, słuchajcie, jedna kwestia taka, że po prostu ja, my robimy z Piotrem Wigilię w tym roku i jest taki rok, że nikt inny, nie, nie jakby, no nie możemy tego zmienić, no bo po prostu się posypie całej naszej rodziny plan. Na szczęście jesteśmy podzieleni robotą, Piotrek mi tutaj pomoże w przygotowaniach i teraz właśnie, wiecie, on, on tak dużo nie gotuje na co dzień, będzie musiał pewnych rzeczy się nauczyć pod moim <laughs> nadzorem i, i nie będzie czuł się komfortowo, że tu kamerę przestawiam. W ogóle, no nie, no po prostu decyzja zapadła i tyle. Więc tak, zobaczmy, co my tu mamy. Skarpety sportowe polo. <laughs> Kretka, nie zdjęłaś ceny. <laughs> Ale nie powiem widzom, niech oni przynajmniej nie wiedzą. Czarne z czerwonymi napisami. Wydaje mi się, że to jest dla Piotra. Nie wiem, bo nie wiem, jaki to jest rozmiar. Sock size dziesięć do trzynastu, fits shoe size sześć do dwanaście i pół. Nie wiem, czy ktoś może mi napisać, co to za rozmiar. Pre-, przed chwilą prawie płakała, załamana, przemęczona. Otwiera paczkę od kredki i energia wraca. Tu mamy coś wielkiego. <laughs> Ja wiem już, co to jest po kształcie, słuchajcie, poznaję. O, Boże, jaki piękny i wielki. Chciałam powiedzieć dwa słowa w jeden czas. Piękny i wielki. Zobaczcie, jaki ziomuś. O Boże, Krecia. Ale go zaraz tutaj do-, dołożę. A mam jeszcze jednego takiego srebrnego, dużego gagatka, więc po prostu będzie idealnie. I mamy tu jeszcze piżamkę. Nowa świąteczna piżama z Victoria's Secret. Krecia ma chyba taką samą. Ona jest, e, jakby do połowy w inną krateczkę, z drugiej połowy w inną. Przepiękna. Dziękuję Ci, kochanie. Boże, jak mi miło. Teraz pytanie, czy to dla Piotra, czy dla mnie? Może dla Oliwii. Może dla całej rodziny, taki wielopak. Także moi kochani, ja Wam z całego serca dziękuję za to, że byliście ze mną podczas tego vlogmasa. Nie wszystko szło zgodnie z planem, no ale tak czasami jest w życiu. Czasami mamy tygodnie unoszące, czasami takie, że jest wszystko na równi, a czasami spadające. Ale nie ma co rozkminiać, takie jest życie. Dziękuję Wam, życzę Wam wspaniałych świąt na Waszych zasadach, żebyście spędzili święta z osobami, które dla Was są ważne, z którymi czujecie się komfortowo, a jeżeli tak nie będzie, to żebyście mieli dużą odporność.
Na te osoby, które nie będą dla Was super miłe czy sprzyjające. Życzę Wam, żebyście też mieli taki komfort bycia sobą, żebyście byli odważni do tego, żeby przełamywać swoje lęki, sięgać po to, o czym marzycie, żeby wierzyć w siebie, żebyście byli tacy bez względu na okoliczności pewni swojego potencjału, czy będziecie mieli wsparcie, czy będziecie w tym sami, żebyście pamiętali, że tą siłę macie naprawdę w sobie, nie potrzebujecie do niej Zenka, Krysi i Halinki, tylko samych siebie. Ich wsparcie jest fajne, ale wasza siła jest najważniejsza. Życzę Wam wspaniałego Sylwestra, jakbyśmy się nie widzieli do końca roku, bo ja tak naprawdę nie wiem, kiedy wrócę na YouTube, mam nadzieję, że jak najszybciej. Eee, cieszcie się życiem. Bądźcie sobą, bądźcie zdrowi, o, uważajcie na siebie, ale też e, niech Was lęk przed tym, że coś złego może się stać, nie powstrzymuje, bo mimo tego, że no jest to dla mnie ciężka chwila, ciężki czas, to absolutnie nie mogę powiedzieć, żebym czegoś żałowała. Po prostu tak miało być z jakiegoś powodu. Może właśnie miałam skończyć wcześniej ten vlogmas, może właśnie miałam skupić się, nie wiem, na lepieniu pierogów, na wyciszeniu, no bo te ostatnie dwa miesiące były dla mnie naprawdę <laughs> hardkorowe, więc może, może. E, dziękuję wszystkim dobrym osobom, które są e, tutaj razem ze mną. No i co, kochani, wesołych świąt. Obejrzyjcie sobie poprzednie vlogmasy, nagrałam w tym roku dwadzieścia filmów, to jest dwudziesty pierwszy, więc myślę, że i tak pięknym wynikiem kończymy ten grudzień. Mogę być z siebie dumna, mogę być też dumna z Was, że wytrzymaliście <laughs> te wszystkie odcinki. Trzymajcie się, Krecia, kocham Cię, dziękuję raz jeszcze za prezent. No i mam nadzieję, że się szybko spotkamy. Do zobaczenia. Pa.